Cześć. Dzisiaj będzie krótko, poszedłem sobie na spacer i postanowiłem odpowiedzieć na takie trzy najczęściej zadawane w komentarzach pytania. Pierwsze pytanie, czy Stary Testament nadal obowiązuje? Tak. Czy Stary Testament należy przestrzegać w takim razie? Nie. Czy Jezus unieważnił Stary Testament? Też nie. Ja wiem, że te trzy pytania i odpowiedzi nawzajem się wykluczają, ale postaram się wytłumaczyć, dlaczego tak jest. Pierwsza sprawa. Co to w ogóle jest ten Stary Testament? Kiedyś rozmawiałem z ateistą i powiedział mi tak, skoro istnieje Stary Testament, istnieje Nowy Testament i w ogóle Bóg ma testament, to Bóg nie żyje, tak? Czy słyszałeś kiedyś o jakiejś martwej osobie, która napisała testament? Testament to jest wola, a można powiedzieć by przymierze, umowa na tej zasadzie, czyli coś, co chcesz, aby się spełniło. I teraz mamy starą wolę i nową wolę. Jeżeli istnieje nowa wola, no to stara jest unieważniana, tak jakby. Ale w przypadku Starego Testamentu nie jest to takie proste. Już tłumaczę dlaczego. Pierwsza sprawa, jeżeli jakakolwiek umowa jest z kimkolwiek podpisywana, to trzeba wiedzieć, kto się na tej umowie podpisuje. Strony umowy są podpisane, prawda? Jedną ze stron jest oczywiście Bóg, a drugą stroną jest, nie jest, a są Żydzi. No i tak się składa, że ani ja, ani ty prawdopodobnie do Żydów się nie zaliczamy. Więc Stary Testament nas no, nie obowiązuje pod tym względem, że nie jest do nas skierowany. I choćbyśmy nawet wzięli i wypełnili, albo starali się wypełnić wszystkie jego zapisy, to po prostu to nie jest umowa z nami. Więc nie możemy się powoływać na zapisy umowne na zasadzie tak tu jest napisane, ja teraz żądam, żeby dostać nagrodę. Za... Nie dostaniesz żadnej nagrody ani niczego innego, bo jest to umowa nie z tobą. Kolejna sprawa, jeśli chodzi o próbę wypełnienia tego typu zapisów, no byłoby to dość trudne, dlatego że na przykład e, jeśli chodzi o zapisy starotestamentowe, jeden z podstawowych zapisów jest składanie na przykład ofiar w świątyni. Masz taki mały problem, że nie za bardzo możesz w świątyni to złożyć. Ja wiem, że niektórzy szukają wytrychu typu e, świątynią jest mój kościół lokalny. Nie, nie, nie. Biblia jasno mówi, chodzi o świątynię jerozolimską. Tak się składa, że ją zburzono, więc nie za bardzo masz gdzie składać te ofiary, a jeśli ich nie składasz, no to po prostu nie wypełniasz Starego Testamentu. Zasady starotestamentowe też mówiły tak, że wypełniasz wszystko albo nic. To znaczy, jeśli ktokolwiek zapomni o jednej rzeczy i nie wypełni tego, to odpowiada dokładnie tak samo, jakby nie wypełnił nic. Mówiąc krótko, masz przeklapane, nie ma możliwości wypełnienia tego. Dalej. Niektórzy mówią, że dobra, przyszedł Jezus i unieważnił totalnie Stary Testament i wszystko zaorane. Nic z tych rzeczy. Sam Jezus nawet mówi, przyszedłem wypełnić prawo, a nie je unieważnić, prawda? Więc można powiedzieć, no trudno podważyć słowa, które są literalnie zapisane w Biblii. To o co w takim razie chodzi z tym, że jest cały czas aktywny? Nigdy nie został unieważniony. A to znaczy, że na przykład jeśli jesteś Żydem, to nadal możesz na zapis starej umowy się powoływać. Stara umowa, tak jak powiedziałem, była skierowana tylko do Żydów. Jeśli byśmy czytali Stary Testament, to tacy ludzie jak ja i ty w tamtym testamencie no są skazani tylko na śmierć. To znaczy, no nie za bardzo jest tam jakaś opcja typu bycia zbawionym. Więc no jesteśmy Traktowani jako poganie, tak można powiedzieć. Nowy Testament rozszerza to i teraz do poczetu Żydów, że tak powiem, no zaliczani są właśnie poganie, czyli my, na przykład Polacy. Więc my możemy powoływać się tylko na ten nowy. Jeśli ktoś ci powie, że stary został unieważniony, nie jest to prawda. Jeżeli ktoś powie, że Jezus tam pozmieniał coś, to sam Jezus nauczał, że jeżeli ktokolwiek zmieni chociaż jedną tam jotę w tym, najmniejszą literkę albo coś takiego, no to wiadomo, co z nim tam należy zrobić. Więc nie, nie, nie zostało nic zmienione. To są dwa obowiązujące prawa. Przy czym też jest powiedziane, że do tej pory nikt nie został zbawiony na podstawie starego prawa. Więc gdybyś miał wybrać umowę A lub B, starą lub nową, no to wiadomo, którą należy wybrać, bo wiadomo, w której jest ewentualna szansa wypełnienia jej. Tak to wygląda. Czyli odpowiedź dla ciekawskich, czy obowiązuje stary, czy nowy, obowiązują oba. I tyle na dzisiaj.